Synku, posłuchaj, pisała wczoraj twoja wychowawczyni, że jedziecie na jakąś wycieczkę. Zgadniesz, dokąd będziesz jechał?
Do fabryki czekolady.
Nie.
Do muzeum.
Prawie.
Na lotnisko.
Zgadza się, będą ciekawe samoloty. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony z tej wycieczki.
No jasne.
Okej, to ci pomogę spakować plecak, w razie czego weźmiesz telefon, żebyś do mamy lub do mnie zadzwonił i dołożę ci kanapki z masełkiem.
No spoko. Tato, to ja wychodzę, cześć.
Na razie.
Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś.
Ej ty, głupku, zająłeś mi miejsce.
Nie nazywaj mnie tak, Amelia. Przestań w ogóle się do mnie odzywać. To moja stacja. Co? Jakiś problem? He, no co?
Nie nazywaj mnie Amelią. Okej, srou, dobrze ci tak.
Nie wolno tak.
Wolno, to ja decyduję, a nie ty i przestań ze mną dyskutować. Nie rozumiesz, że jestem starsza od ciebie o siedem miesięcy.
To kiedy masz urodziny?
siedemnastego października.
No raczej nie.
Platform one. For the zero seven forty-nine Waterline service to Farleigh. Calling at Benton, Cambridge Street Parkway, Airport West, James Street, and Farleigh. This train is formed of four coaches.
Ej ty, naiwniaku, ja mogłam zająć miejsce pierwsza.
Nigdykolwiek. Ja decyduję, czy zajmuję miejsce, nie ty. Koniec dyskusji.
Masz mi ustąpić miejsce teraz.
Dobra, sama się o to prosiłaś. W takim razie powiem to pani naszej i Bożydarkowi.
Ojojoj, poskarżysz się mamusi.
Co ty gadasz o mojej matce, dziefucho?
Bleblebl.
Hejka Bożydarku. Przepraszam, że jestem taki zły, bo Amelka mi przeszkadzała mi w mojej przestrzeni. Cześć Paul. Wyglądasz na zdenerwowanego. Spokojnie, ja z nią porozmawiam. Ja jej po prostu nienawidzę. Amelka, natychmiast do mnie.
Dobra, już do ciebie idę. I tak ciebie nienawidzę.
A ja tym bardziej. Jestem na ciebie bardzo zawiedziony. Dlaczego? Bo dokuczasz mojemu koledze w pociągu. Dzisiaj dostaniesz taką surową uwagę, że ci rodzice dają co najmniej karę na dwa tygodnie.
Mam to gdzieś, co zrobisz.
Tak, okej, to bardzo surowsza uwaga do twoich rodziców. I przestań płakać jak mały dzidziuś.
Okej, Pou, wróciłem. Spokojnie, wszystko będzie okej, naprawdę, no spoko.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani Igo, ale pani fajnie się ubrała.
Mój wygląd jest naprawdę slay.
Proszę pani, jeszcze jedno, bo dzisiaj Amelka w pociągu mi dokuczała, nazywała mnie głupkiem i naiwniakiem i w dodatku chciała, żebym jej ustąpił miejsce.
Co? Zaraz sobie z nią porozmawiam. Dzięki za info. Bożydarek mi też to powiedział.
Proszę.
Platform six. For the zero eight hundred Stepford Connect service to Stepford Airport Central. Calling at Benton Bridge, Stepford Airport Parkway, and Stepford Airport Central. This train is formed of five coaches.
O, moje ulubieństwo, class siedemset dwadzieścia. Wsiadam do niego. Proszę pani, kiedy pani czyta naszą listę obecności?
A, dzięki za przypomnienie. To czytam. Czy jest z nami Paul? Jest. Czy jest z nami Karolina? Nie ma, bo jest chora. Czy jest Amelka? Jest. Czy jest Paweł? Jest. Czy jest z nami Magda? Jest. Czy jest z nami Bożydarek? Jest. Czy jest z nami Piotrek? Jest. Czy jest z nami Czał? Jest.
Jeśli coś, proszę pani, to jest napisane hał na liście.
Ale się czyta Czał.
Dobrze, zrozumiałem, dziękuję.
Welcome to Stepford Airport. How I can help?
I just bought tickets for the kids to the airport museum. I know you don't have to pay. But twenty tickets are free, did I understand correctly?
Yes, here is your tickets.
Thank you. Bye. Dzieci, przechodźcie. Nic się nie stanie. To jest samolot typu Boeing siedemset osiemdziesiąt siedem. Ten samolot jest bardzo duży. Jak wyleciliście samolotami, to napiszcie w komentarzu i twórca tego filmu przypnie wam serduszko. To jest samolot wojskowy amerykański. W tym samolocie jest tak słabe światło, że nic nie widać prawie. Dzieci moje drogie, kto wraca sam, ten mi da zwolnienie. A kto nie, ten idzie ze mną.
Proszę pani, ja mam zwolnienie.
To pokaż kartkę. Paul, możesz wracać.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.